Dobry wieczór. Szanowni Państwo, drodzy zebrani, ponieważ wszystkie oczekiwane osoby są już na miejscu, pozwólcie, że będzie mi wolno rozpocząć nasze krótkie spotkanie związane z przyznaniem drugiej edycji Nagrody In Veritate, nagrody imienia biskupa Tadeusza Pieronka. Mimo trudnej sytuacji, mimo tego, że obowiązuje i obowiązywać będzie szereg obostrzeń, udało nam się doprowadzić do dzisiejszego spotkania. Udało nam się Państwa zaprosić i przynajmniej w tym niewielkim, ale bardzo zacnym gronie świętować drugą edycję nagrody. Niech mi wolno będzie przywitać wszystkich Państwa, przede wszystkim przewodniczącego kapituły, księdza kardynała Stanisława Dziwisza. Chodzi o kapitułę przyznającą nagrodę. Niech mi wolno będzie przywitać pana prezydenta miasta Krakowa, pana Jacka Majchrowskiego, który jest, właściwie powinienem to powiedzieć najpierw, jest niejako gospodarzem tego miejsca i ułatwia nam to, że możemy tutaj się spotkać. Witam serdecznie pozostałych przedstawicieli hierarchii kościelnej, witam polityków, witam przedstawicieli i deputowanych do Parlamentu Europejskiego, witam posłów do Parlamentu Rzeczpospolitej, witam wreszcie pozostałych członków zarządu Fundacji imienia biskupa Tadeusza Pieronka, która to fundacja ukonstytuowała się rok temu i przyznaje tę nagrodę. No a teraz kilka słów o samej wymowie nagrody. Wymowa ta będzie tylko przypomniana, ponieważ w ubiegłym roku już o tym mówiłem. Natomiast tegoroczna sytuacja nadaje tej nagrodzie, czy tej statuetce również, nieco szersze znaczenie. W czasie, kiedy prawie wszyscy izolujemy się z własnej inicjatywy bądź nie z własnej inicjatywy, przymuszeni bądź chętnie zamykamy się. Ta nagroda i ta statuetka pokazują pewnego rodzaju otwarcie. To są karty, które się otwierają. To są gwiazdy tam po prawej stronie, które otwierają się na wschód. Zatem to, co było istotne dla biskupa Tadeusza Pieronka, jeżeli chodzi o jego działalność na niwie dialogu europejskiego, ta statuetka komentuje i wyraża, ale dzisiaj chyba jeszcze bardziej to dostrzegamy, jak bardzo potrzeba nam, jak bardzo pewnym światłem w tunelu jest ów wydźwięk otwarcia. To tyle z mojej strony. Teraz pozwolę sobie pokrótce powiedzieć po kolei, jak to nasze krótkie spotkanie będzie przebiegało. Najpierw zaproszę pana prezydenta Majchrowskiego do tego, żeby powiedział kilka słów jako gospodarz. Następnie pan poseł Jan Olbrycht odczyta laudację, którą przygotował kto inny, pan ambasador Jan Tombiński, który niestety musi się poddać rygorom kwarantanny i dlatego nie przyszedł, nie mógł być. W końcu poproszę księdza kardynała o odczytanie tytułu nagrody i wręczenie jej naszemu laureatowi. Nie powiedziałem jeszcze o samym laureacie, ale mam nadzieję, że pan profesor Rocco Buttiglione, którego w tym roku chcemy uhonorować i co do którego chcemy, żeby on uhonorował swoim przyjęciem również tę nagrodę, później, mam nadzieję, wygłosi kilka słów do zebranych. Oddaję głos panu prezydentowi.
Eminencjo księże kardynale, ekscelencjo księże arcybiskupie, wielce szanowni państwo wszyscy w swoich stopniach i urzędach. Serdecznie Państwa witam wszystkich uczestników konferencji Rola Kościoła Katolickiego w procesie integracji europejskiej, koncentrującej się w tym roku na zagadnieniu chrześcijańskiej odpowiedzialności za Europę. <clears throat> Cieszę się, że mimo pandemii udało nam się dzisiaj spotkać w Krakowie, no, choć niestety w ograniczonym gronie. Kryzys epidemiologiczny, który sprawia, że i ta konferencja przeniosła się częściowo do przestrzeni wirtualnej, odcisnął swoje wyraźne piętno na naszym mieście. Zmusił nas do przemodelowania systemu świadczenia niektórych usług na rzecz mieszkańców, zmienił sposób współpracy ze środowiskiem biznesowym, a zwłaszcza z najbardziej dotkniętymi kryzysem pandemii sektorami turystycznym, gastronomicznym czy sektorem spotkań i konferencji, których pozycja w naszym mieście jeszcze kilka temu była wyśmienita i nic nie wydawało się, że cokolwiek jej może zagrażać. Oprócz problemów gospodarczych czy organizacyjnych, które stwarza pandemia, a z których konsekwencjami przyjdzie nam się jeszcze zmagać przez długie miesiące, obecne zagrożenie epidemiologiczne postawiło przed nami również problemy dużo, no, można powiedzieć, głębszej egzystencjalnej natury. Jednym z nich jest niewątpliwie kwestia odpowiedzialności.
Teraz bowiem szczególnie dobitnie rozumiemy, że nasze decyzje, począwszy od tych drobnych, codziennych, po te znaczące, instytucjonalne, wpływają na przyszły kształt i stan miast, państw czy kontynentów. To właśnie chrześcijańskiej odpowiedzialności w kontekście bieżących wyzwań, które przecież nie kończą się na pandemii i obejmują tak ważne kwestie jak zmiany klimatyczne czy bezpieczeństwo cyfrowe, przyglądają się Państwo podczas tej dwudniowej konferencji. Wierzę, że zainaugurowana dzisiaj konferencja, zgodnie z założeniami biskupa Tadeusza Pieronka, pomysłodawcy tego cyklu spotkań, który przez wiele lat był ich siłą napędową, będzie wypełniona głębokimi i ważnymi rozmowami o Unii Europejskiej, Kościele katolickim i ich wzajemnych oddziaływaniach. Nagrodę imienia biskupa Pieronka In Veritate już za chwilę odbierze kolejny laureat, znawca nauczania świętego Jana Pawła II, który w niekwestionowany sposób przyczynił się do rozwoju dialogu między Kościołem i Europą, profesor Rocco Buttiglione. Panu profesorowi serdecznie gratuluję tego wyróżnienia. Organizatorów konferencji proszę o przyjęcie gratulacji z okazji konferencyjnego jubileuszu, a przede wszystkim Państwu życzę udanego, mimo tych wszystkich trudności, jakie nas spotykają wieczoru. Dziękuję.
<clears throat> Eminencjo księże kardynale, ekscelencjo księże arcybiskupie, szanowni państwo, przystępuję do odczytania laudacji przygotowanej przez pana ambasadora Jana Tombińskiego. Przesłanie nagrody In Veritate, w prawdzie, odnoszące się do postawy życiowej i pracy duszpasterskiej biskupa Tadeusza Pieronka, ujmuje w wyjątkowo trafny sposób kluczowe problemy dzisiejszego świata. Zalew informacji nieweryfikowanych, nieprawdziwych, a często celowo kłamliwych, zaciemnia umysły i rozumienie otaczającego świata. Dość przywołać zalew fake newsów dotyczących pandemii, z którą się borykamy. Nieprawda zamiast prawdy staje się narzędziem inżynierii społecznej, całkiem świadomie używanym w rządzeniu zastraszonymi i zdezorientowanymi ludźmi. Odniesienie do tego, co obserwujemy wokół nas, wydaje się dobrym punktem wyjścia do prezentacji laureata nagrody In Veritate.
Anno Domini 2020. Profesor Rocco Buttiglione należy do osób, które od lat zwracają uwagę na upadek autorytetu prawdy oraz niebezpieczeństwo relatywizmu poznawczego. Komentując zdarzenia z życia politycznego, piętnuje relatywizm poznawczy i prymat niekompetencji nad kompetencją, widząc w tym nawet większe zło niż w relatywizmie moralnym. Wydawanie sądów bez znajomości przedmiotu pociąga za sobą złe skutki, szczególnie gdy wpływa to na funkcjonowanie społeczeństw. Za Dantem zauważa Buttiglione, że przeciwieństwem błędu nie jest prawda, lecz inny błąd. Wypieranie prawdy jako wartości z przestrzeni publicznej prowadzi do sfery błędu, uniemożliwiającej nie tylko poznanie przedmiotu debaty, ale także podejmowanie właściwych decyzji. W wielu swych pracach profesor Buttiglione rozważa znaczenie kwestii etycznych w działaniu pojedynczego człowieka oraz zbiorowości. Zdecydowany zwolennik integracji europejskiej nie zamyka się na świat zewnętrzny i szuka sposobów dopasowania polityki europejskiej do wyzwań współczesnych i wyzwań przyszłości. Inspiracji szuka w nauczaniu Kościoła, w etyce chrześcijańskiej oraz w tradycji ruchów chrześcijańskiej demokracji. Słabości Europy Rocco Buttiglione nie upatruje w działaniu sił zewnętrznych, ale w schyłku twórczego myślenia europejskiego, w zatraceniu znajomości własnej kultury i zarzuceniu wartości. Wspomniany wcześniej relatywizm kognitywny utrudnia pozyskanie młodego pokolenia dla europejskiego projektu. Uwikłanie partii politycznych w korupcję, hołdowanie wartościom władzy samej w sobie i pieniądza przeczy dziedzictwu twórców ruchu chrześcijańsko-demokratycznego, a w szczególności jego wielkiego włoskiego patrona Don Luigi Sturzo, który służbę na rzecz społeczeństwa przedkładał nad władzę. W gorącej debacie na temat migracji Buttiglione stanął zdecydowanie po stronie papieża Franciszka, przestrzegając przy tym przed wybiórczym i tendencyjnym czytaniem papieskich wypowiedzi. Nakaz przyjęcia uchodźców czy imigrantów wynika bezpośrednio z etyki chrześcijańskiej, tym niemniej równie ważne jest prawo do nieemigracji. Odpowiedzialnością Europy i jej krajów powinno być zaangażowanie na rzecz rozwoju i stworzenia odpowiednich warunków do życia tam, skąd ludzie uciekają z powodu głodu, wojen czy braku perspektywy dla w miarę godnego życia. Nie należy przy tym zapominać o potrzebie jasnego określenia własnej tożsamości i zasad, jakie w krajach Europy obowiązują. Od tego zależy możliwość integracji osób przyjeżdżających za chlebem czy za życiem z innych regionów świata.
Rocco Buttiglione włożył dotąd wiele wysiłków w próby odbudowy chrześcijańskiej demokracji we Włoszech, niestety bez powodzenia. Na przełomie wieków pełnił mandat deputowanego, a potem senatora Republiki, był ministrem do spraw europejskich, a następnie kultury w kolejnych rządach. W 2004 roku jego kandydatura została zaproponowana przez rząd włoski do objęcia funkcji komisarza Unii do spraw sprawiedliwości, wolności i bezpieczeństwa. Debata deputowanych nad jego kandydaturą była bardzo symptomatycznym odzwierciedleniem zarówno poglądów dominujących w Parlamencie Europejskim, jak i postawy profesora. Pytany o stosunek do homoseksualizmu, profesor odpowiedział, że jako katolik mógłby uważać homoseksualizm za grzech, ale nie będzie to miało wpływu na decyzje administracyjne podejmowane przez niego jako unijnego komisarza. Otwarte przywołanie kategorii grzechu i oceny moralnej wywołały burzę w środowiskach lewicowych i liberalnych, co spowodowało wycofanie kandydatury. Profesor Buttiglione dowiódł wierności zasadzie, że nie należy bać się sądzić czyny, czy są dobre, czy złe. Natomiast należy powstrzymywać się przed sądzeniem ludzi, bo tylko Bóg zna ich serce i jest w stanie zmierzyć ich odpowiedzialność. Jan Paweł II stanowił dla Rocco Buttiglione wielką przyjaźń życia. Jego nauczaniu poświęcił profesor wiele publikacji i prac popularyzatorskich. Do nauczania świętego Jana Pawła II powracał w rozważaniach o demokracji uczestniczącej, tak ważnej dla funkcjonowania społeczeństw. Jan Paweł II uczył, że partycypacja stanowi antidotum dla alienacji, prowadzącej do zaniku więzi i kryzysu pojęcia dobra wspólnego. Osoba ludzka rozwija się w relacji z innymi, a rodzina zapewnia podstawową szkołę współdziałania i praktycznego doświadczenia, że dobro wspólne to wartość większa od sumy jego poszczególnych składowych. Do Jana Pawła II odwoływał się również Rocco Buttiglione, stając po stronie papieża Franciszka w polemice wywoływanej encykliką Amoris Laetitia. Swoje argumenty wyłożył w znanej także w Polsce, cytuję tytuł, przyjacielskiej odpowiedzi krytykom Amoris Laetitia, gdzie przestrzegał przed powierzchownym, wręcz poszukującym sensacji interpretowaniem encykliki. Dowodził, że tezy w niej zawarte nie stanowią rewizji nauczania Kościoła, ale jego kontynuację w zgodzie z poglądami obu poprzedników Franciszka. Pytany w jednym z wywiadów o powody zabrania głosu w tej kwestii, Rocco Buttiglione stwierdził, że zadał sobie pytanie, jaką radę dałby mu Jan Paweł? I odpowiedział: podążaj za papieżem.
Tak też zrobił, kierując się przekonaniem o konieczności poszukiwania jedności jako drogi lepszej od drążeniu różnic i pogłębiania podziałów. Kosztowało go to wiele cierpkich i przykrych słów ze strony nawet najbliższych przyjaciół. Ale profesor podążał za swą wewnętrzną busolą, pozostając wiernym swoim przekonaniom. Podczas zeszłorocznej laudacji adresowanej do pani premier Hanny Suchockiej ksiądz kardynał Kazimierz Nycz przywołał słowa biskupa Tadeusza Pieronka, wypowiedziane przez patrona tej nagrody w odpowiedzi na pytanie o to, jak odbiera krytykę swoich, czasem bardzo mocnych wypowiedzi. Miał odeprzeć, że został biskupem, aby się nie bać. Myślę, że te słowa można odnieść również do profesora Buttiglione, który wielokrotnie ponosił konsekwencje swoich przekonań. Przysłowie mówi, że prawda się sama obroni, ale życie pokazuje, że potrzebuje ona swych odważnych obrońców. Tegoroczna nagroda In Veritate trafia więc w bardzo godne ręce.
Muszę powiedzieć, że laudacja trafna. Znamy się tyle lat, prawie 40 lat. Znam jego relacje z Ojcem Świętym Janem Pawłem II. Można by dużo na ten temat mówić. Relacje z nim, jako uczonym, filozofem, politykiem, a także relacje z jego rodziną. Czworo dzieci. Nie? O? Czworo dzieci, a 12 wnuków. W każdym razie za to zawsze, że był zawsze wierny wartościom, no to ponosił czasem wielkie krytyki i odrzucenie. Ale tak jak już było powiedziane, był wierny, został wierny. Możemy mieć różne zdania, prawda? Możemy się różnić, ale zawsze w służbie dobru, dobru wspólnemu. Bardzo się cieszę, że mogę panu profesorowi, mówię po polsku, bo przecież mówię po polsku całkiem przyzwoicie, zdaje się, przekonamy się. Odpowiedź będzie po polsku? No.
Kapituła Nagrody imieniem biskupa Tadeusza Pieronka In Veritate przyznaje edycję Anno Domini 2020 panu Rocco Buttiglionemu za wybitną postawę i osiągnięcia w łączeniu wartości chrześcijańskich i europejskich, a szczególnie za konsekwentną wierność przyjętemu światopoglądowi, praktykowanie wyjątkowo silnego przekonania, że przed politycznym pierwszeństwo mają wybory etyczne oraz za umiejętność kreowania kompromisów w życiu publicznym. Bardzo proszę dyplom, a przede wszystkim statuetkę. Ona jest dość ciężka. Bardzo proszę.
<clears throat> Eminencjo, pan kardynał Stanisław Dziwisz, panie prezydencie miasta Krakowa, panie prezydencie Pöttering, panie i panowie. Nagrodę tę odbieram ku pamięci Tadeusza Pieronka z wielką wdzięcznością i wzruszeniem. Jego pamięć, pamięć Tadeusza Pieronka, jest dla mnie nierozerwalnie związana z pamięcią Jana Pawła II. Pierwszy raz spotkałem Pieronka tutaj w Krakowie na zorganizowanej konferencji, o ile dobrze pamiętam, przy miesięcznik Znak w Krakowie i magazyn Kseo w Forli. Wtedy po raz pierwszy spotkałem przyjaciół Wojtyły i od razu zdałem sobie sprawę, że kardynał Wojtyły stworzył między nimi wspólnotową więź, tak, że jego przyjaciele również byli za sobą przyjaciółmi i uczestniczyli w pewnym sensie we wspólnym przedsięwzięciu.
Wśród tych przyjaciół Pieronek odegrał szczególną rolę. Wśród tylu filozofów, intelektualistów, teologów, Pieronek był człowiekiem przyziemnym. Dobry prawnik, zawsze interesował się sposobem, w jaki idee mogą stać się rzeczywistością. I wielkie intuicje mogą stać się strukturami, które mogą przetrwać w czasie i zdolne do wydawania trwałych owoców. W tym czasie był sekretarzem Synodu Krakowskiego i utrzymał w roku całą diecezję ciągłym szeregiem inicjatywy na rzecz asymilacji Soboru Watykańskiego II, aby wszedł on w życie z krwi i kości wiernych Krakowa. Synod trwał 7 lat, a Jan Paweł II zamknął go podczas swojej pierwszej papieskiej podróży do Polski. Możecie się zastanawiać, co ja robiłem w tak wybranym towarzystwie. Jeśli mam powiedzieć prawdę, absolutnie nic. Byłem jak Zagłoba. Znasz postać Zagłobę w powieści Sienkiewicza? Nienawistny, który przyrządził się z rycerzami z Rzeczpospolitej, nie mając nic z nich niezwykłych przymiotów, pełen strachu, próżności i żarloków. Uczestniczył, towarzysząc im we wszystkich wydarzeniach historycznych. Dlatego, mówiąc o wielkich wydarzeniach, wielkich bitwach, w których stawką był los Republiki, zawsze mógł powiedzieć: byłem tam. Na pytanie, co zrobiłeś? Będę musiał odpowiedzieć: nic. Ale był wiernym przyjacielem. Ja także, podobnie jak Zagłoba, uczestniczyłem w wielu niezwykłych wydarzeniach i mogę powiedzieć, byłem tam. Ale na pytanie, co zrobiłeś? Mogę tylko odpowiedzieć, nic. Niewiele zrobiłem w życiu i nie bardzo rozumiem, dlatego przyznajesz mi dzisiaj tę nagrodę. Jedyny pozytywny powód, jaki przychodzi mi do głowy, jest taki. Starałem się być wiernym przyjacielem. Dziękuję bardzo.
Cóż, ta cisza zwiastuje to, że powoli zbliżamy się do końca, ale ta cisza to nie pustka. Rzeczywiście ta nagroda, ta kolejna uroczystość uświadamia nam, że mimo iż ten, który jest patronem tej nagrody, odszedł dla nas mimo wieku zbyt wcześnie, to gdzieś zasiał coś dobrego w naszych umysłach, w naszych sercach i staramy się to kontynuować. Dzisiaj z uwagi na szczególną sytuację, już nie będę się powtarzał, podsumowujemy, kończymy i dziękujemy. Dziękujemy wszystkim zebranym. Ja się muszę się wytłumaczyć z jednej rzeczy jeszcze, może z powodu emocji zapomniałem przywitać przyjaciół księdza biskupa Pieronka, zapomniałem przywitać również członków jego rodziny najbliższej. Przepraszam, zaznaczam to, liczę, że w tym gronie, ale o wiele większym spotkamy się w przyszłym roku. Dziękuję.